Witajcie, dzisiaj na szybko pokażę Wam e, album dla dziewczynki, który pomieści, pomieści zdjęcia dziesięć na piętnaście lub e, na matach dziewięć na trzynaście. Tutaj jest chwościk ze złotą zawieszką, wstążeczki. E, album miał być biało-różowy, de-, delikatnie różowy z, z dodatkami złota. Taki już robiłam i to jest po prostu jego kolejna wersja dla Ariany. I tak, pierwsza strona to może być zdjęcie z matą lub bez. Tutaj oczywiście te tagi podtrzymują matę, żeby nie wypadła. To jest kieszonka na, na maty, na zdjęcia, na zapiski i tak dalej. W pierwszej tutaj wkładanej kieszeni mamy metryczkę. Kolejna też jest mata z inicjałami rodziców i córki. Tutaj pusta, ja po prostu uwielbiam takie papiery i zostawić pustą stronę, żeby tylko wkleić zdjęcie. Tutaj jest kolejna taka kieszonka otwarta z matami. Tutaj mamy wielki spinacz z kotem. Je chyba znalazłam w Home and You. Były różowe i białe koty i wykorzystuję je do albumów. Oczywiście tagi sama robiłam, są złote, rodzice są polsko i wydaje mi się greccy. <laughs> Tata jest z Grecji, mama z Polski, tak mi się wydaje, więc zrobiłam wersję angielską i wersję polską. Nie wiem, jaką sobie wybiorą. To jest podklejone na taśmę dwustronną, więc sobie można wkleić w dowolnym miejscu. Tutaj książeczka dość obszerna na zdjęcia, zapiski. I jeszcze jedno. Idziemy dalej. Kolejna kieszeń na, na maty, na zdjęcia. Tutaj tak samo można wkleić samo zdjęcie bądź na macie. To już od Was zależy, albo zdjęcie osobno i na macie. Tutaj jest też piękny papier, który wygląda tak. Tutaj też kieszonka jest na małą książeczkę. I na końcu zdjęcie może być urodzinowe i e, taka koperta może być na list od rodziców do dziecka.